Play.
A nie mi się waż. No.
Nasza osiemnastka jest gęsta i się nie waży. Jedyna taka z Piątnicy, no bo skąd?
Halo, słyszysz mnie? Już jestem za kołem podbiegunowym, zaraz będę na miejscu.
Minus 21 stopni. Zamarznięta tafla jeziora z półmetrowym lodem. Bojer i nowa elektryczna Skoda Enyaq 4x4. Zobacz ekstremalne wyzwanie lodu na skoda4x4.pl.
Skoda.
Zainwestuj w akcje spółki Do Rzeczy S.A.
Idziemy na giełdę, żeby budować jeszcze mocniejsze, jeszcze bardziej niezależne medium.
Zainwestuj w akcje spółki Do Rzeczy S.A.
O, i mój.
Mamo, w internecie.
Najlepszy z naszego ogrodu.
O, coś nowego?
Pyszny, co? Mhm. Sama przyjemność. Taki kremowy i owocowy. Zjadasz mój jogurt.
Skąd?
Z Piątnicy. No bo skąd? Na szczęście tak samo lubię jagodowy, brzoskwiniowy i wiśniowy też.
Nowość. Jogurty z owocami.
Z Piątnicy. No bo skąd?
Antek ma kaszel suchy. Dostaje więc Herbapect Junior bez cukru. Syrop, który zmniejsza częstotliwość kaszlu i łagodzi związane z nim dolegliwości. Zosie dopadł kaszel mokry. Też bierze Herbapect Junior, bo jest skuteczny również w tym rodzaju kaszlu. Hania też ma kaszel. Jaki? Trudno powiedzieć. Nie szkodzi. Mama podaje jej Herbapect Junior. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Herbapect Junior. Na kaszel suchy i mokry.
Co robić, żeby serce służyło nam przez długie lata? Regularnie się badać, stosować dietę bez tłuszczy zwierzęcych i soli, spacerować najlepiej pół godziny dziennie i co również ważne, zażywać Neomag Cardio. Neomag Cardio zawiera nie tylko odpowiednią dawkę magnezu, ale też dodatkowe cenne składniki wspierające układ krążenia, prawidłową pracę serca oraz odpowiednie ciśnienie krwi.
Neomag Cardio to najlepszy wybór dla serca.
Neomag Cardio. Więcej niż magnes.
Problemy ze stawami ograniczają moją pasję.
Ból kręgosłupa wszystko komplikuje. Potrzebuję precyzyjnego leku.
A dla mnie liczy się jego...
Najlepiej.
Jest Opokan Max. Lek bez recepty z maksymalną dawką substancji właśnie na bóle kostno-stawowe i reumatyczne.
Opokan Max trafia w sedno bólu.
Jest tak silny, że działa aż do 24 godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Opokan Max. Bez bólu przez całą dobę.
Stawiasz na ruch? Na codzienną sprawność? Na zdrowe stawy? Stawiaj na Forflex Complex z unikalnym kolagenem UC2, przebadanym naukowo. Teraz w wygodnej kapsułce. Raz dziennie. Forflex Complex. Kompleksowe wsparcie dla Twoich stawów.
Znowu to samo. Zegar tyka, a ja wciąż nie mogę zasnąć. Ile bym dała, żeby szybko usnąć?
Ile? Dwa psiknięcia. Tyle wystarczy. Dlatego sięgnij po Avicen, spray z melatoniną. Dzięki takiej formie szybciej się wchłania, a ty łatwiej zasypiasz. To proste i wygodne. Avicen to formuła Quick System z melatoniną oraz rumiankiem dla wsparcia komfortu oddychania podczas snu. Avicen i przesypiasz całą noc.
Nie wychodzę z domu bez mojej kawy. Zaparzam ją. I pyk. Zabieram ją w moim kubku i piję w moim tempie. To znaczy w naszym. A ty zabierasz kawę na spacer? MK Cafe. Moja kawa.
Listu nie pisałem, a Mikołaj przyszedł.
W Play przebijamy Mikołaja najlepszymi prezentami. Super szybki światłowód i telewizja na rok w prezencie.
Rozpływam się jak lukier na pierniku.
A do tego Netflix z piątym sezonem Stranger Things.
Śledzie to z wypiekami na twarzy.
Od Play na święta w prezencie na rok. Super szybki światłowód i telewizja z Netflixem. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
No, makowiec pokroi się z wrażenia.
Schwarzkopf Cream Supreme. Perfekcyjna koloryzacja w domu? Wypróbuj nowy Schwarzkopf Cream Supreme.
Bałam się zniszczyć moje włosy, ale teraz są chronione na wszystkich trzech etapach koloryzacji.
I są jedwabiście gładkie.
Kolor, którego pragniesz, z pielęgnacją, na którą zasługujesz. Nowy Schwarzkopf Cream Supreme. For every you.
Sponsorem programu jest producent Essentiale Max, leku na objawy chorób wątroby.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku Famotydyna Ranigast na zgagę i niestrawność.
Na program zaprasza sponsor. Firma Daftona. Polski producent przetworów warzywnych z własnych upraw.
Karpaty to jedne z najrozleglejszych pasm górskich w Europie. Od zarania dziejów żyją tam polscy górale. Z gór czerpią siłę, odwagę, zręczność oraz zamiłowanie do wolności.
Pasem łowiec nie jest dla mnie żadnym obciachem, ja się wcale tego nie wstydzę.
Mi się nie śpieszy, bo nikt nade mną nie stoi. Ile zrobię, tyle mojego.
Jak sadziłem choinki, to się po głowie pukali. Tyle lasu.
Kocham konie.